Ci wnuku zatracony jeszcze
Witajcie w powtórce gracza DenisMcKebab z klanu FAME na mapce Murowanka w pojeździe Progetto czterdzieści sześć na szóste tiery, losowanie marzenie.
Bo jakby zmęczyła, jakby się ino jeden roz spóźnił, Pietra.
Początek ciekawy, ale powiększmy troszkę mapkę, może bez przesady. Lubię, jak jest mapa widoczna, ale nie jak zasłania cały ekran. No i standardowy krzaczek dla odważnych, bo czemu nie? Losowanie do tego w sumie zobowiązuje. No ale jednak pomijamy krzaczka i próbujemy złapać kogoś na wjeździe w krzaczory na C jeden. Mamy też od boku Centuriona, musimy na niego uważać. I jeszcze fałkę musimy się więc schować za górką, żeby nie wyrywać darmowych strzałów, zwłaszcza gdyby te pojazdy grały na wieżę. Ale fałka będzie tutaj ładnie spompowana, prawdopodobnie nawet zginie.
Wystawił mi go jak kuropatwę.
Pod warunkiem, że ją ktoś kończy i to się właśnie dzieje. Co do bitwy tego gracza, wynik naprawdę godny uwagi. Tutaj nie mam pytań. Pytania, jak tylko to osiągnie. Nie będę spoilerował, ale bitwa wygląda całkiem fajnie. Szkoda tylko, że mało pojazdów, bo tylko trzy sztuki pojechały na linię dziewięć zero. To się może źle skończyć, jeśli nas objadą, zamkną od strony lasu. Ale tak patrząc po tym, ile pojazdów się już do tej pory pojawiło, raczej większość skupiła się w okolicach Kapa, ponieważ to jest bitwa spotkaniowa. To powinniśmy być właśnie w tej okolicy, ale las też jest ważny. Musimy uważać właśnie na plecy. Dostaliśmy od Progetto, który nie ma spota, teraz już mniej więcej wiemy, gdzie jest. K W trójka wygląda, że może byłby na nią przestrzał, ale musimy tutaj uważać, bo light będzie nas przeciwnika prawdopodobnie podświetlał, chyba że go zdejmiemy. To jest dosyć ważne zadanie, ponieważ wtedy przeciwnik straciłby jedynego lighta. No i właśnie go stracił.
Niech będzie pochwalony.
My byśmy mieli lighcika, który i tak wygląda na to, że zaraz wyparuje. Mamy jednego fraga, tysiąc czterysta uszkodzeń. Amerykaniec wystawia ładnie wieżę, powinien teraz zginąć, ale miał farta, wycofał się, można powiedzieć, w ostatnim momencie. Nie dał się nam sfragować, ale to prawdopodobnie jest tylko kwestia czasu. Nasz komet przyjmuje bazę. No i
Idzie na strzał.
M dwa Joch zniszczony, trafił do garażu. Musimy uważać teraz na B Z T. Centurion Action X powoli podjeżdża. To jest pojazd dość dobry. Może nie tak dobry jak B Z K Premium, ale moim zdaniem, jeśli będzie odpowiednio wyposażony, będzie dawał radę.
Jakżeś to zrobił, diable?
No i właśnie B Z K Dołącza do kolekcji zniszczonych przez nas pojazdów. Drużyna zrobiła cztery fragi, z czego trzy są nasze, więc można powiedzieć, że na razie wyciągamy tą drużynę do przodu. dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt uszkodzeń, a to dopiero początek. Powoli chyba bierzemy się za odbijanie linii dziewięć zero, ale to naprawdę bardzo powoli. Moglibyśmy chyba teraz szukać bicia na V trzydzieści zero jeden D, ale Centurion jest tutaj faktycznie znacznie groźniejszym pojazdem i należałoby się go jak najszybciej pozbyć. Celujemy po dolnej płycie, został tylko jeden strzał, tył wieży.
Oprócz tego, co się nie rusza, jest jeszcze sześciu.
Nie mogło się to inaczej skończyć jak dodaniem czwartego fraga do naszej puli. Pojawiło się Progetto czterdzieści sześć przeciwnika. Możliwe, że będziemy szukali na niego bicia albo na V-kę. Wszystko zależy od tego, co nam pierwsze wpadnie pod celownik. Chyba będzie to V-eczka. Czekamy na doładowanie ostatniego pocisku i prawdopodobnie będzie to piąty frag. Tak jest. Widzimy tutaj potęgę magazynków ósmego tieru na szóstki. siedemset dwadzieścia uszkodzeń, czy coś koło tego w klipie. To nie jest byle co i to robi robotę. Progetto przeciwnika dalej na fullu, ale to prawdopodobnie już niedługo. Strzelamy w budynek, licząc na to, że go przebijemy, ale nie trafiliśmy niestety. Teraz zmieniamy pozycję prawdopodobnie, bo nie ma sensu tutaj kapować. Bohater widzi, że powoli zostaje zamykany od pleców i musiał się wycofać dla własnego bezpieczeństwa. No, gdyby tam został, to prawdopodobnie dołączyłby tutaj do trójki poległych. T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć prawdopodobnie sfragowany, tak jest, nawet tutaj strzał po wieży siadł.
Nie takie rzeczy się malowało.
Szósty frag. Specjalista. No i specjalista widać, że siedzi za sterami tego czołgu. Podjeżdżamy teraz na troszkę agresywniejszą pozycję, szukając chociażby przestrzału na Centuriona pięć przez jeden. Jednak mamy A M X-a, który jest już na hita i którego możemy skończyć, ale wycofujemy się, chcemy doładować prawdopodobnie więcej pocisków albo zmienić pozycję, bo stąd nasz przeciwnik się już nas spodziewa i musimy uważać na to, co się dzieje w lesie. I na górce przy okazji wroga tutaj w okolicach kapa. A podjeżdża tam Progetto, tak samo K W trzy podjeżdża od pleców. Bassotto powinno go skończyć, jeśli będzie miało trochę szczęścia i nie zostanie zaraz po to od jakiegoś T D K. Centurion, niestety od niego się odbijamy.
Nie wiem, czy tutaj w włoskiego T D K nie bylibyśmy w stanie przebijać po dachu. Nie wiem, w sumie nie sprawdzałem z takiego małego kalibru, ale to wszystko się jeszcze okaże. Nasza drużyna składa się jak domek z kart. No, nie bardzo im to wychodzi teraz. Musimy uważać na K W trójkę. Musimy uważać na Progetto, tutaj jesteśmy trochę w ogniu krzyżowym. Centurion podjeżdża, podjeżdża, podjeżdża i słabe bicie, ale Progetto prawdopodobnie będzie
A idź do diabła.
naszym fragiem. Siódmy frag. Powoli H P nam się kończy, mamy tylko połowę. Prawdopodobnie po-, doładujemy teraz pociski i pojedziemy po K W trójkę, ponieważ to jest gracz, który będzie w stanie nas tłuc w plecy, jeśli tylko uda mu się przeżyć. Szukamy tutaj przestrzału, szukamy przestrzału, ale tutaj prawdopodobnie będziemy musieli podjechać na blisko. Gracz się wychyla, fajnie byłoby go teraz na gąsce postawić. Dwa strzały siadły, trzeci strzał wieżyczkę siadł. Także ósmy frag. Zostało jeszcze pięciu przeciwników, w tym Arta. Bassotto z dobrym kamuflażem. To może jeszcze różnie się skończyć. Wcale nie jest wygrana bitwa. Na naszym liczniku pięć tysięcy trzysta uszkodzeń. Robi wrażenie, nieważne na jakich tierach, robi wrażenie. Nasza Arta robi co może, Bassotto podjeżdża, Komet zajeżdża od pleców. Tutaj może to być dla nas zbawienne. Wykrył przeciwnika. Zobaczymy, jak to się skończy. Jak się delikatnie cofnie, będzie pewny strzał teraz. Było blisko, ale niestety nie siadło. Wiemy, gdzie jest arta przeciwnika. Mamy Bassotto na strzała. Niestety wróg kapuje naszą bazę. Na szczęście jest to tryb bitwy spotkaniowej i tutaj kap zajmuje w pojedynczy pojazd ponad trzy minuty. Centurion zdjęty, nie mogło być inaczej. Dziewiąty frag, już za chwilę będzie prawdopodobnie medal pula. Jeśli bohater dalej tak będzie grał, to będzie miał naprawdę spore szanse, żeby tą bitwę wygrać. Tutaj mamy włoskiego T D K, który będzie dla nas problemem. Chyba że go objedziemy, wtedy już nie będzie tak dużym problemem, ale musimy pamiętać, jest to T D K z wieżą, który może nie jest wyjątkowo mobilny, ale może sprawiać nam problemy tutaj. Prawdopodobnie Arta się poświęci, chyba że Arta przeciwnika poświęci
Artyleria bije tak, jakby ktoś mówił, gdzie trzeba.
Będziecie mogli iść?
nas. Oj, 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 niebezpiecznie, niebezpiecznie. Musimy tutaj go skończyć, inaczej to się dla nas źle skończy. Włoski T D K oddał strzał.
Na rozkaz.
Jesteśmy teraz przez chwilę bronieni. Jedenasty frag, została ostatnia arta i wszystko wskazuje na to, że będzie to wygrana bitwa.
Ostatni strzał, wiemy gdzie jest, arta się zdradzi-, zdradziła. Nie może się to skończyć inaczej jak dwunastym fragiem. Majmy, miejmy nadzieję, że Bassotto tylko nie zdejmie arty, ale tutaj chyba oddał nam właśnie tego fraga i będziemy mieli dwanaście zniszczeń. To bardzo miło ze strony tego gracza, że oddał nam tego fraga. To naprawdę nam się może przydać. Możliwe, że to będzie nasz nowy rekord uszkodzeń. Widzimy tutaj komunikację pomiędzy graczami. Oby takich więcej yy, ludzi, co ten yy, gracz w Bassotto. Naprawdę szacun dla niego za takie zachowanie. No i szacun dla naszego bohatera, który jakby nie patrzeć zrobi prawdopodobnie dwanaście fragów. cztery tysiące, tfu, cztery tysiące, sześć tysięcy uszkodzeń, to naprawdę świetny wynik. Musimy teraz tylko znaleźć tą artę. Mamy pięć minut niecałe. No i jest arta w krzaczku. Strzelamy w ruchu.
Pognał złego ducha z pałacu.
Wiadomo, no nie zawsze można ufać sojusznikom, ale tutaj gościu w Bassotto zachował się jak trzeba. A screeny końcowe wyglądają następująco. As pancerny, medal pula, specjalista, duży kaliber i coś tam jeszcze mniej znaczącego, aczkolwiek rzadkiego. W sumie mało by brakowało, a nie wiem w sumie ile Bassotto miało. Mało by brakowało naprawdę, a nasz Pluton, no tak powiem, zmasakrowałby całą drużynę. Ale mniejsza z tym. sześć tysięcy sto siedemdziesiąt uszkodzeń, piękna liczba na, jak na szósty tier. dwanaście zniszczeń. To jest naprawdę rzadkość. Jeszcze dwa zniszczenia i mielibyśmy medal bohaterów Rosjeni, co na pewno uko-, ukoronowałoby tego gracza, czy tam uhonorowało, jak zwał, tak zwał, dość wysoko. Prawie dwa tysiące podstawowego doświadczenia. Powtórzę, sześć tysięcy uszkodzeń, dwanaście fragów. To się zdarza naprawdę rzadko. I co ciekawe, wyszliśmy z tej bitwy na plus. Pomimo, że chyba waliliśmy głównie z golda, byliśmy na racjach bojowych, ale wyszliśmy na plus. Bitwa trwała dziesięć minut, ponad prawie jedenaście. To jest cieplutka bitewka jeszcze z dzisiaj, także mam nadzieję, że się podobało. I prośba do Was, tak jak zawsze, jeśli mogę coś robić lepiej, jeśli coś Wam się nie podoba, napiszcie mi to, spróbuję się dostosować. A tak poza tym to dziękuję za obejrzenie odcinka, zachęcam do zostawienia czegoś po sobie, trzymajcie się, do następnego. Pozdrawiam Was serdecznie, na razie, trzymajcie się, cześć.